Pójdę do niej, poczekaj. Jest smutna. Potrzebuje trochę czasu. Myślę, że wszystko będzie dobrze, jak pobędzie trochę z dziećmi. Ale musisz się nią zająć, aż dojdzie do siebie. Musisz dopilnować, żeby uśmiech wrócił na jej twarz. Nie mogę patrzeć na ten smutek. Rośni, dobrze, że do nas przyszłaś. Dlaczego nie jecie? Tak się cieszę, że tu jesteś. Co się stało? Dobre, chcecie jeszcze? Tak. Jutro jest występ z okazji Dnia Dziecka. Podpisz to, to będziemy mogli wziąć udział. Dobrze, podpiszę. Tak. Dzień Dziecka. Jutro są urodziny babci. O Boże, jak mogłam zapomnieć?